Dobra, Scooby, przetestujemy teraz wszystkie jazdy i upewnimy się, czy są bezpieczne i fajne. Jeśli uwiniemy się w 20 minut, będziemy mogli całą godzinę spędzić
w przekąskowym raju.
Ech, weź te kudły z mojej twarzy!
Masz na myśli moje dorodne włosy?
Cicho, ktoś idzie.
Spokojna głowa. Gdyby ktoś szedł, poczułbym to w moich podkręconych wąsach.
A teraz surfowanie pieskiem! Juhu!
Wysoka fala!
I sklep z upominkami!
Scooby-Doo!
Szybko! Zanim coś nas przejedzie!
Au! Nie ciągnij mnie za bokobrody, bo będę zmuszony użyć mojej super siły! Zostaw moje wspaniałe włosy!
Cicho, idioto!
Zarost na piersi do ataku!
Dobra, Scooby, teraz kolejka górska!
Nadchodzą. Udajemy krzak.
Tu docent Pipes, jak postępy? Odbiór?
Właśnie mamy zamiar zacząć.
Co?
Pociągnij.
Dobrze, ale potem dasz mi spokój. A, ale zepsuł powietrze! Ten odór wypala oczy.
Dostanę tego kota?
Nie! Cisza! Słuchajcie i zapamiętajcie sobie. Musicie skończyć zakładanie nadajników przed otwarciem parku. Czy to jest jasne? Nadajniki muszą być wszędzie zamontowane, zanim ofiary, to znaczy ludzie, przybędą.
Czujesz ten zapach? Gorąca pizza.
Polana czekoladą.
Zostało nam jedno miejsce do sprawdzenia. Ale coś mi się jeszcze przypomniało. Halo, Robik? Co jest z tą wiadomością?
Nareszcie! Myślałem, że nigdy nie spytacie. Wiadomość jest trwale zniekształcona, ale jak wiecie, potrafię czytać z ust. Obserwujcie wujka Alberta. On wyraźnie mówi. Cytuję, doktor Fly zmierza do Roya. Wasz rozrywany bark i inne osoby są poważnie zarażone.
Osoby zarażone?
Rozrywany bark?
To może być zakodowane, ale nie martwcie się, ponieważ w łamaniu kodów jestem jeszcze lepszy niż w czytaniu z ust.
Dobra, Robik, bierz się natychmiast do roboty nad tym kodem. Tymczasem Scooby i ja dokończymy inspekcję. Nie jestem żadnym fachowcem od czytania z ust, ale nie sądzę, żeby wujek mówił osoby poważnie zarażone albo rozrywany bark. Wiesz, myślę, że Robik był bardzo blisko. To mogło być poważne osoby zaproszone. Rozrywany bark?
<clears throat> Chyba nie.
Ostatni przystanek, wyciąg narciarski!